Moje kolejne pytanie, czy są takie wiarygodne dane, czy są takie wiarygodne sondaże przez poważne sondażownie prowadzone?
Tak, są.
I dodatkowo, dodatkowo chciałbym to połączyć z kwestią referendum.
Na zlecenie.
Czy to referendum będzie? A jeżeli nie, to z jakiego powodu?
Znaczy kwestia sondaży, były, były na razie w sprawie igrzysk zorganizowane trzy sondaże.
Sebastian.
Jedno było organizowane przez miasto Kraków, znaczy, drugie było przez Radio Kraków, a trzecie było przez Gazetę Wyborczą. I we wszystkich tych sondażach było więcej zwolenników niż przeciwników. Każde, w każdych praktycznie tych sondażach między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent było zwolenników igrzysk, reszta była przeciwników. I co, co dziwne, jest więcej zwolenników poza Krakowem niż w Krakowie. Czyli w były sondaże na przykład dla miasta Krakowa organizowane w Krakowie, w Małopolsce i Polsce. I w Polsce jest, było więcej zwolenników igrzysk niż w samym Krakowie. Tam było chyba w Polsce chyba około siedemdziesiąt pięć procent, w Małopolsce chyba około siedemdziesiąt procent, a około sześćdziesiąt procent chyba w samym Krakowie. Nie, to oczywiście strzelam tymi liczbami, bo nie mam je teraz przy, przed sobą, ponieważ mogłem też pomylić tymi drugimi badaniami. Niemniej jednak taki odsetek tak wygląda. Oczywiście ja nie uważam, że same sondaże są, powinny ostatecznie o wszystkim decydować. Stąd między innymi jako, z, jako umiarkowany zwolennik igrzysk, który nie chce organizacji ich za wszelką cenę, tylko że uważa, że to jest szansa dla miasta, w ubiegłym miesiącu, pod koniec miesiąca razem z Demokracją Bezpośrednią oraz Partią Libertariańską złożyliśmy wniosek i inicjatywę referendalną do Urzędu Miasta Krakowa, żeby zorganizować referendum. Oczywiście zaczęliśmy zbierać te podpisy. Tak naprawdę to organizuje wszystko Demokracja Bezpośrednia oraz Partia Libertariańska. My byliśmy tylko takim inicjatorem, że wystosowaliśmy apel. Oni odpowiedzieli na to, po tygodniu na to i przyłączyli się do naszego apelu. Natomiast oni mają zaplecze. My jesteśmy po prostu osobami, które coś robią i angażują się społecznie w wolnym czasie, więc trudno jest dla nas poświęcić się na tyle, żeby zbierać, zbierać podpisy, poświęcając na to swoje, swój czas zawodowy i czas swoich rodzin. Więc, więc, więc tam jestem osobiście jestem za referendum, bo uważam, że, że igrzyska nie powinny się odbyć bez bez poparcia społecznego.
Okej, a jaka jest wola w Urzędzie Miasta a propos tego referendum?
I tak naprawdę, jeśli poparcie społeczne będzie wysokie w sondażach, i to bardzo wiarygodnych, niezależnych sondażach, to na temat referendum, jeśli nie zbierze się, to jest sprawa otwarta. Natomiast jeśli sondaże będą na granicy, uważam, że, że referendum powinno być, ponieważ Polacy i mieszkańcy Krakowa, Małopolanie powinni o tym zdecydować. Tylko kwestia jest teraz taka, czy, kiedy to, te referendum robić. Ja po prostu uważam, że referendum nie powinno być o, o, w innym terminie niż przy okazji jakichś wyborów. I tak naprawdę wybory jesienne, samorządowe są zbyt późno, ponieważ już zostaniemy na przykład oficjalnym kandydatem, ewentualne wycofanie się po referendum byłoby no, ujmą prestiżową dla, dla Polski, więc jedynym sensem organizowania referendum są majowe, majowe wybory do Europarlamentu, ponieważ tu jest dodatkowa tylko urna i, i
Okej, myślę, że to jest dobra puenta.
Tak, tak, no a
druki, a nie trzeba robić dodatkowych kosztów, zbyt dużych kosztów,
Janek?
słuchaj, no właśnie, znaczy ja się tu, ja się tu absolutnie z tobą zgodzę w kwestii referendum i, i, i też jestem zwolennikiem, że tak powiem, bezpośredniego wypowiedzenia się e, ludzi, żeby powiedzieli, co sądzą na ten temat i jak najbardziej jestem na tak, tylko niestety, ale z tego co wiem, e, co czytałem ostatnio, to pani wiceprezydent Krakowa Magdalena Sroka e, powiedziała, że nie ma celowości robienia referendum w sprawie e, zimowych Igrzysk Olimpijskich, co no, też uważam, że jest bardzo niesprawiedliwe podejście.
więc jeśli referendum, to tylko w maju. No tak, ale radni już w grudniu powiedzieli, że nie chcą.
No właśnie, bardzo mnie to ciekawi też, dlaczego władze miasta nie chcą tego referendum. Skąd się to bierze?
Znaczy, to znaczy kwestia jest taka, kwestia jest taka, nie, trudno jest mi powiedzieć, ja nie jestem żadnym urzędnikiem, ani też nie mam kontaktu, angażuję się od lat po prostu w różne sprawy dla mojego regionu, więc mogę powiedzieć też to jako zwykły, zwykły mieszkaniec.
Dlaczego?
Ja też do końca tego nie rozumiem. Uważam, że pierwsza rzecz, jaka powinna być, to najpierw powinny być konsultacje społeczne, ponieważ sens organizowania referendum, czyli wyrażania swojej opinii, jest tylko wtedy, kiedy się tak naprawdę ma wszystkie dane. Organizacja, organizowanie referendum, kiedy nie było konsultacji społecznych, nie było sensu. Natomiast miasto, miasto się zasłania tym, że tak naprawdę kandydatem zostaliśmy dopiero w listopadzie. Konsultacje społeczne można dopiero robić wtedy, kiedy się ma, powiedzmy, spisany projekt aplikacyjny i jest możliwość dyskutowania dopiero na temat dokumentu, który już w rzeczywistości jest. Inne miasta wyszły z innego założenia. Ja tutaj mówię o, o na przykład o o Saint Moritz, czy mówię o Monachium, czy mówię o Sztokholmie, czy Oslo, że oni postanowili zrobić wcześniej to referendum, ponieważ oni już od lat angażują się w różne takie sprawy, więc mieszkańcy są na tyle już mają wyrobione zdanie i, i mają te materiały już takie podglądowe. Natomiast my dopiero tak naprawdę jako Kraków dopiero pierwszy raz się ubiegamy o taką imprezę. Stąd u nas odbyło się to troszeczkę inaczej. Najpierw składamy wniosek, spisujemy, co potrzebujemy, a dopiero później to dajemy pod konsultacje społeczne i ewentualnie, jeśli jest wysokie poparcie, czy małe poparcie, to może ewentualnie referendum. Tylko kwestia jest, no z całym szacunkiem, nie zawsze większość ma rację.
Okej, myślę, że to będzie dobre zakończenie.
Przykład, jak głosują Polacy, to jest jaki był, jak było głosowanie w sprawie wyboru piosenki na euro. Czyli mówię tutaj, mówię koko,
No to już
No, nie, nie porównujmy, nie porównujmy wyborów takich właśnie referendów z kwestią wyboru piosenki na euro,
koko, euro spoko.
to już lol, lol content, myślę, że
bo to, bo to jest zresztą, no, w S M S-owe to też wiesz, jak można wszystko ładnie sobie poustawiać niektóre rzeczy. Ja nie mówię, że akurat w tym konkretnym przypadku, no ale trochę w mediach siedzę i wiem, że no niestety, więc ja je-, jednak, jednak nie, nie ma co porównywać do kwestii właśnie takich S M S-owych jakichś rzeczy, bo to jest to samo, co, co właśnie odnieśliśmy się do przed chwilą kwestii sondaży jakichś internetowych. Lepiej, tak jak mówię, właśnie <clears throat> coś, co przejdzie przez, że tak powiem, komisję wyborczą państwową, prawda, nie jest lepsze.
okej, myślę, że lol content, piosenki na euro to jest już sprawa dla innych kanałów. Ja chciałbym naszym